Rozdział osiemnasty. Halo, paniusiu! Do ciebie mówię! Wielki mięśniak musiał zwracać się do Zaluny, bo w pobliżu na ulicy nie było nikogo innego. Jednak Sulustanka postanowiła nie zwalniać kroku, dopóki nie zaczął deptać jej po piętach. Trzymając się tuż za nią, krzyknął znów. Powiedziałem, do ciebie mówię! Nie, nie do mnie, odparła spokojnie, brnąc przez błoto. Gdybyś mówił do mnie, użyłbyś mojego imienia. Pijany osiłek przyspieszył kroku i się roześmiał. A skąd mam niby wiedzieć, kim jesteś? Oto to. Zaluna obróciła się i spiorunowała go wzrokiem spod kaptura. W takim razie nie masz po co mnie zaczepiać, Keticusie Brajlu. Wracaj do domu, do swojej żony i dzieci. Twarz zbira zbladła w blasku księżyca. Chwileczkę. Skąd wiesz, kim jestem? To nie ma znaczenia, rzuciła, chowając prawą dłoń w długim, luźnym rękawie pon- poncho, najlżejszego ubioru, który posiadała, skrywającego jej postać. Ważne jest tylko to, że teraz zostawisz mnie w spokoju. Braille parsknął głośnym śmiechem. A co jeśli tego nie zrobię? Wówczas utniesz sobie pogawędkę z tym. Wysunęła z prawego rękawa dłoń z, z niewielkim blasterem. Teraz w porządku? Wcięty wielkolud wytrzeszczył oczy na widok broni, a potem zawrócił chwiejnym krokiem i zniknął w mglistym mroku gorsjańskiej nocy. Podejmując marsz, Zaluna schowała blaster zadowolona, że nikt nie wiedział, iż broń nie była używana od trzydziestu trzech lat, odkąd jej matka zostawiła ją jej, jej w spadku. Oczywiście nie znała z widzenia wszystkich mieszkańców Gorsi Cyndi, jednak w ciągu ponad ćwierćwiecza monitorowania odhaczyła na swojej liście całe mnóstwo szemranych typów. I wszystko wskazywało na to, że wielu z nich ma w zwyczaju kręcić się w okolicy dołów. Niektórych górników w jakiś niewytłumaczalny sposób ciągnęło tu nawet po zamknięciu kopalń odkrywkowych. Cóż, może mieli sentyment do tej okolicy. Wiedziała jednak z doświadczenia, że takie towarzystwo przyciąga kłopoty jak magnes. Obejrzała na monitorach kamer zbyt wiele stoczonych tu bójek, dziesiątki istot okradanych czy zaczepianych dla rozrywki. Nieważne jak hojnie wynagradzano pracowników, nigdy nie płacono im dość, by powstrzymać ich od gnębienia praworządnych obywateli. Gdyby jednak otrzymywali wyższe wynagrodzenie, zwyczajnie piliby więcej, a to jeszcze pogorszyłoby sytuację. Spotkanie z nachalnym nieznajomym było po prostu kolejnym przykrym punktem dnia pełnego koszmarów. Po tym jak Hetto został aresztowany, reszta jej podwładnych w transcepcie odbębniła swoje nadgodziny w ciszy. Nikt nie śmiał się odezwać. Jeśli wierzyć słowom imperialnego porucznika, każdy mógł być pod lupą.
Zaluna liczyła na to, że jeśli odnajdzie znów Skelliego, zrehabilituje Majnoki, teraz obwiniane o to, że nie namierzyły go wcześniej. Jednak wszystkie jej nadzieje okazały się płonne, gdy dowiedziała się, że zamachowcy udali się, zamachowcy udało się uciec z biura Moonglow, nim zjawili się szturmowcy. Cóż, przynajmniej nikt nie podejrzewał Majnoków o to, że mu pomogli. Nadzorczyni fabryki spędziła godzinę, broniąc swojego zespołu ochrony przed zarzutami szturmowców. Mimo to Zaluna miała świadomość, że w transcepcie czekają ich teraz ciężkie dni. A nawet jeśli nie wydarzy się nic strasznego, praca, którą tak uwielbiała, nigdy już nie będzie taka sama. To dziwne. Tak wielu mieszkańców Gors żyło w strachu, szczególnie Sulustan i przedstawicieli innych, mniejszych ras. A mimo to podczas pracy z Majnokami czuła się w pewien sposób pod opieką. W odizolowaniu było bezpieczeństwo, a posiadanie informacji dawało ochronę. Owszem, jej praca należała do zajęć, które mogły przysporzyć innym problemów, ale ona chciała wierzyć, że wiele osób, które podsłuchiwali, było z natury złych i skłonnych do gnębienia biednych pracownic w ciemnych uliczkach. Coraz częściej zdarzało się jednak, że na celownik brano niezw- niezwykłych chuliganów, ale ludzi takich jak... cóż, jak Hetto. A teraz przyszła kolej na samego Hetta, którego los stał się nagle niepewny. Nikt w biurze tego nie rozumiał. Jasne, Hetto może i nie narzekał na warunki pracy oraz płacę, ale kto nie narzekał? Owszem, był zdania, że, że to zbrodnia, co Imperium robi z niegdyś wspaniałymi jaskiniami Cyndii. Jednak ten popularny pogląd podzielało wielu mieszkańców Gors. Co innego przekazana jej data kostka. Zaluna domyślała się teraz, że to ona musi być pra- prawdziwą przyczyną, dla której zainteresowano się Hettem. Gdy jej zmiana dobiegła końca, wróciła do domu, by sprawdzić, co takiego skrywa urządzenie. Co prawda Hetto nie pozwolił jej przeglądać danych, ale podglądanie było jej chlebem powszednim i nie zamierzała przekazywać nośnika tej całej herze, dopóki nie przekona się, co on zawiera. Skorzystała z czytnika, który dostała jako nastolatka, dla bezpieczeństwa odłączonego od holonetu i zaszywszy się na wszelki wypadek w garderobie, przejrzała treść data kostki. Była zaszyfrowana za pomocą komercyjnego programu, jednak Zaluna, która przepracowała parę lat w sektorze gromadzenia danych elektronicznych, bez trudu złamała kod. Była zaskoczona tym, co odkryła. Jakimś cudem Hettowi udało się załadować na nośnik wszystkie dane transceptu dotyczące każdej z osób, które Majnoki kiedykolwiek obserwowały na Gors i jego księżycu, od czasów Republiki aż do dziś.
Przeszło jej przez myśl, że Hera może reprezentować konkurencyjną firmę z sektora nadzoru i że miało to związek ze szpiegostwem korporacyjnym. Szpiegowanie szpiegujących dla zysku. Hetto wiecznie spłukany mógł liczyć na sowitą zapłatę. Cóż, jeśli tak było, to ona nie miała najmniejszego zamiaru brać w tym udziału. Gdy jednak głębiej się nad tym zastanowiła, dotarło do niej, że Transcept nieustannie sprzedawał pozyskiwane przez siebie dane, czasem na ogromną skalę. Taki krok byłby więc zupełnie bez sensu. Kiedy przyjrzała się informacjom bliżej, zrozumiała, że to nie dane personalne zapisane w datakostce miały kluczowe znaczenie. Stanowiły jedynie wskazówkę dotyczącą systemu działania sieci nadzoru. Każdy obraz, nagranie próbki głosu, każdy wynik bioskanu i akt łączności elektronicznej powiązany z nazwiskiem w plikach był opatrzony informacją o tym, jak sto- został zdobyty. Dzięki temu odbiorca mógł namierzyć dowolny punkt monitoringu w lokalnej sieci Transceptu. Ale komu coś takiego mogło się przydać? Może kolejnemu oszołomowi pokroju Scaliego, jak, jakiemuś świrusowi albo szalonemu zamachowcowi, który chciał wiedzieć, do czego zdolne jest Imperium, aby mu zaszkodzić. Cóż, jeśli tak, to Zaluna w tym także nie chciała uczestniczyć. Jednak Hetto... Hetto taki nie był, a to sugerowało kogoś innego. Komu mogło zależeć na podobnych informacjach? Kogoś, kto troszczył się o to, jak Imperium obchodzi się z mieszkańcami Gors? Kogoś, kto nie był obojętny? Podobnie jak ona? Jeśli istniał choćby cień szansy na to, że ta cała Hera była właśnie kimś takim, warto chociaż z nią porozmawiać. Nieważne, czym to grozi. Jedna rozmowa, nic więcej. Nie miała zamiaru kończyć jak Hetto. Była mu jednak winna choć tyle. Mimo to należało zachować wszystko w tajemnicy. I właśnie dlatego czuła się zdezorientowana miejscem, w którym miała się spotkać z kontaktem Hetta. Pas asteroid? Nie była w kantynie od, od trzydziestu lat. Jednak widziała, widziała dość nagrań, by zastanawiać się, dlaczego ktoś miałby wybierać takie miejsce na potajemne spotkanie. Tyle oczu, tak wiele uszu, nie mówiąc już o innych zaskakujących organach zmysłów należących do bywalców kantyny innych ras. Napędzana adrenaliną rozpakowała cały swój sprzęt, na którym ćwiczyła podczas, podczas szkoleń przez wiele lat, gdy poznawała techniki ukrywania kamer i mikrofonów, a także namierzania ich dla celów napraw na podstawie ich emisji podprzestrzennych. Wykryj je, nim one wykryją ciebie. Tak brzmiała zasada, dzięki której zyskiwało się przewagę. Nad Zaluną migotał neon. Nie było sensu zwlekać. Hetto, biedaku, to dla ciebie, mruknęła, otulając się szczelniej peleryną i wchodząc do środka.